No, you're not gonna call me no bitch, because I'm not none of these women. I'm gonna whoop your ass.
Mieliśmy tyle planów, a póki co jedyne co robiliśmy, to graliśmy w gierki. Daj spokój, szkoda gadać.
All the enjoyment, I'm sad again.
I really don't care that you're a baby. I'll snap your neck like a twig.
I am on to see my husband. All my spit on his dick sound like I'm gargling. Make him bust three nuts is.
Wracaj się tu! Kurwa, nie umiesz po sobie kibla umyć? Tylko obsrane zostawiasz? Wszędzie kurwa gówno leży, nawet na posadzce. Kurwa, nie masz tej szczotki?
Jaki ładny pokój. Ładny to on może był. Tak z pięćdziesiąt lat temu.
England, America!
So fuck. Who, who's your president?
Uh, Michael Jordan!
Girlfriend.
Well, boyfriend, he's bi.
Damn, so you get down bitches for real.
Dziewczyno, czemu jesteś taka niemiła? Ja widzę twoje prawdziwe kolory. No nie wiem, sobie ściany pomaluj tymi kolorami, nie wiem, nie interesuje mnie to.
Odkurzanie, mycie... Nie dyskutuj ze mną! Odkurzanie, mycie podłóg i kibel, kurwa. Obsrany, obszczany masz, kurwa, umyć, bo tylko ty tutaj sikasz, kurwa.
Girl dinner, girl dinner.
Nie no stary, przecież miałeś to rzucić. Stary, mówiłem ci, że gdybym chciał, to bym przestał palić. Ja nie jestem od tego uzależniony. Aha, ta, jasne, no. Na pewno. Jest dzisiaj piękna pogoda, sobota, to czemu by sobie nie kupić? Bo arbuza z Liptonem bez cytryny. Czy ty siebie słyszysz? Co to w ogóle jest za smak? Weź, daj mi spokój. I
Do that again! You're not the boss of me.
Oj, Andrzejek, masz miły prezent od nas.
Nie no, wywalaj mi z tym Witherem.
Panato. Co? A widziałem to już.
Wiesz co?
Hey, can you guys hear anything? You know what I hear? I hear the sound of you shutting the fuck.
He can't handle hearing the word treat? Treat? No treat. Treat? No treat. Treat? No treat.
Oh. A jakie masz skarpetki?
Zwykłe białe. Pokaż! Nie, wąchaj bizona, patusie!
Co na mnie pipczysz, baranie?
Kto ci dał prawo jazdy, głupia babo ty?
To co pipczysz? Boże.
Co? Nie najlepiej już sprać, sprzątać, gotować. Nie, ja się tam przyjdę.
Uh, John's wife.
Zrobić rakietę, czy z mumią się pobić, na szczyt wieży Eiffla się wdrapać.
Dawaj go!
Sit down on it to get right there, you can't sit down on it.
Want a receipt?
No, but can I kiss the employee?
No!
Zaraz pewnie mu coś zrobi. Zaraz ja wam coś zrobię, jak nie przestaniecie gadać. No oglądajcie. Oj, no co emocje są. Idę oglądać sam w pokoju i tak nie oglądacie. Nie no, już zaraz kończę, bo mi się krem zsiądzie. Ja cały czas zerkam.
Dziecko. Dzień dobry. Dzień dobry, co dla ciebie? Ja bym poprosił tamte dwa napoje. Ale ty wiesz, że to energetyki. Nie, nie wiedziałem. Ale to i tak bym w sumie wziął. Dobra, poproszę dowód osobisty. Do widzenia!
Having another cheat day, I see.
Getting cheated on by your boyfriend, I see.
Excuse me?
Yeah.
Tu kółeczka, zamontuję ci specjalnie.
Dziękuję, sąsiedzie.
Tak mają dzieci z porażeniami mózgowymi, jakbyś nie chciał wiedzieć.
No i co z tego?
Ale zapewne chcesz wiedzieć. Wła...
Wiedziałam, że popala. Franek, chodź tu! Co to kurwa jest?
Głaszcz go, nie gryzie. Hej, maluszku. Skurczybyk chciał mnie ugryźć! No co ten by muchy nie skrzywdził?
This is my garbage, yeah. But I can't stop listening. Yeah.
What's wrong? Show me your arm. It's nothing. Show me. Fine. She got bit. She got bit. She got bit. Calm down. Calm down. Calm down.
Apologize, apologize, apologize.
You like boy.
Ojciec, weź mu zajęcie znajdź, bo ten mały gnój mi kurwa komputer rozjebał. Bo grupą klasową zostawiłeś zalogowaną. Jutro mnie nie ma w szkole, bo obsrałem gacie. Ja dochodzę do wniosku, że jakbyś miał obie ręce w gipsie, to byś mi kurwa kompa nie dotknął.
The life raft, the life raft. Ding! Assassin!
Tworzę teraz korek odjebany, nic nam dzisiaj nie pomoże. Ja pierdolę!
Kurwa Kaczyński, już gramy w końcu.
Zaraz wycieram dupę.
Okay, it's got a little
Wstawaj kurwa! Podłogi miały lśnić, a nie ja kurwa z roboty do roboty będę wychodzić.
Huh? What is going on here? Oh?
Nope, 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 nope. Take those back to your room.
No, why?
Do I look like I work for you?
Olivia, you're already washing the dishes.
Why do you always do that?
Get that one.
How long has this been closed?
I don't know.
Did you contain a fart in there?
No.
Włączam wirowanie. Jakie wirowanie? Zią, zią, zią. No chyba żart!
Można tak pierdolić. Czy jest jakiś limit tego pierdolenia?
Babcia, a co to znaczy skakała? Cicho bądź, bo czekolady nie dostaniesz. Na tydzień, bo córka z mężem na...
Ma, ma, ba, ba. Ba, ba, ba. Ba, ba, ba. Uuu, siódemka trefl, a ja mam wyjebane, człowieku. Raz, dwa i six, by me. Nie powiedziałeś bingo, frajerze! Głupi głupku, ty! Co? Uno! Dobierasz karty, kochany. Nie, nie, nie odbierz mi mojego zwycięstwa, nie mojej chwały!
Bitch, we don't want the, the recipe to your mom, peach cobbler.
Ty jesz to? Nie? Fajnie, to ja zjem za ciebie. Boże, ale żeś ośliniła ten widelec, dziewczyno.
Gdzie my jesteśmy? Już prawie, zaufaj mi. Widzisz? Lecz żabki widać. Kurwa, Paweł to kaktus. Wypadek przy pracy. Cały jesteś kurwa wypadek. Dobra, dawaj. Ech, będę tego żoł.
Odnosząc się do komentarzy. Tutaj dam wam screena. To może przestaniecie pisać hejty, którymi się w ogóle nie przejmuję.
あの制服間違いようがねえや。
Edgeworth? What's happening to him? Call in a medic!
Elo. Elo, stary leży najebany na wersalce. Stara przester sobie tu na tarce. Twój stary kręci się jak bęben w pralce. Rozjeżdżam se kurwy, wszystkie płaskie, jakbym jechał sobie walcem. Wjebałem się tutaj tańcem. Twój stary jest obsrańcem. Robię zygzak.
Jak na miejscu, jak ja już w samolocie będę napierdolony. Ja mam kurwa poprawiny w sierpniu z matmy. Małgosia zjadła cztery jabłka i wypiła dwa litry mleka. Małgosia jest pierdolnięta. I dyrektor, bo pani kurwa suty stoją, się skupić nie mogę do chuja.
Dawaj mi to. Nie od... Kurwa! Prosiłam, ucz się, kurwa! Całe wakacje na to miałeś!
Tripping. Okay, well, I mean it this time. I'm not dealing with that no more. I need a good man who's gonna treat me right. Hey, well, I wish you the best. Um, hello? Hey, babe, I'm sorry. I didn't mean none of that.
Ona mi szeptała.
Kupisz mi buty?
Ta, spoko.
Wyniesiesz za mnie śmieci?
Tak.
Nastrasz do akwarium?
Tak.
Wsadzisz łeb do kibla?
Tak.
Yo.
It's Tom.
Yeah.
It's Tom.
To za szczur tym razem.
Idzie tu właśnie.
Ej mała, wow, jesteś ładniejsza niż na zdjęciach, a na nich już byłaś piękna.
Hej.
Moje uszy dostały palpitacji.
Plecak pełen keszów, wypełniony aż po brzegi.
Just hear my daughter of her best adopt me pet, and I will find you.
Widelcem i nożem, a nie wpierdalasz paluchami przy stole, kurwa. Możesz nie pierdzieć? Jak ty się zachowujesz, kurwa? I nic.
Dmuchnij mi jeszcze raz w ryj i ci zakurwię taką listę.
Pies pokazuje czterdzieści minut. Ja pierdolę. Spokojnie, znam skrót. Pierdolę te twoje skróty. O co ci chodzi? Nie pamiętam, czy teraz w lewo, czy w prawo. Weź go zapytaj. Co? Dobra, dawaj w lewo.
Stop fucking crying, bitch! Where, where, where? I don't wanna fucking hear it!
Hey, Mandy, you copied me with your jean shorts. Change your clothes now. Now!
Aj, obracają innych. Kurwa, nie widzisz, że sprzątam?
And what does she look like?
She looks like my girlfriend.
So what would you rate me out of ten?
Um, I can't do that.
You can't rate me at all?
I can't reach you at all.
I just don't know it yet. Maybe I just need to believe in myself. I didn't. I got over there and I just started pressing shit. I didn't know what the fuck I was doing. It was horrible. She she was so disappointed.
Zestaw. Mama koala. Pff, mówisz, jakbym misia nigdy nie widziała. Spokojna twoja rozczochrana. Z bobaskiem koalą. Co? No way. Hmm?
Suce, poka brunatne oczy, bo cię kocham. La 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 la, ej ej, la la. Ona na mnie patrzy i mi sorbie.
What's up, guys? It's Quandale Dingle here. I have been arrested for multiple crimes.
Where am I? What was that? Oh my.
A jak będziesz srał, to już nie, mo nie moja sprawa. No.
Snap back to reality. Oh, there goes gravity.
Oh, bro, I've already seen that.
Co to było? A bekłam sobie. Bekłaś, dziewczyno, coś ty jadła! No kiełbachę.
惨めな姿を晒すことになるのは果たしてどちらかしら。妙な格好で威勢のいいお姉さんだこと。
Mamuśka! Może leży gdzieś nieprzytomna w rowie bez nogi. Ojciec, nie sraj na dywan! To jest mi nogę! Odejdź, kobieto! Oddawaj mi nogę, kurwa!
I sentence you to stop. I sentence, bro. I, I sentence you. Will you stop talking?
Zamówić, żeby jej małpkie podać. Pigwówkie czy śliwkówkie?
E, nie, to będzie ta woda i jeszcze bym prosiła jakąś najmniejszą rzecz z tego sklepu, żebym mogła w rączkach utrzymać. Co pani ma?
A to tam o przy drzwiach będzie, se weźmie i se sięgnie.
Nie no, ja nie dosięgnę. Nie widzi pani, jakie ja mam krótkie rączki?
To zaraz starego kołodziejczyka spod sklepu zawołam, to jej sięgnie.
E, nie, nie.
Psów jebanych o posprzątanie, kurwa. Nic tu nie zrobią. Poprosić o umycie kibla, to szczotkę ci połamią. Tyle, kurwa, potrafią. Zmywarka? Jak?